Jest ze mną Kamil Chrabąszcz, reprezentant Blue Lagoons, którzy niestety nie wygrali z Desert Devils. E, Kamil, e, no jeszcze w tym sezonie bez wygranej, e, ale widzę, że coraz lepiej. E, jak to z twojej perspektywy wygląda?
Znaczy no wróciliśmy przynajmniej do treningów takich już cyklicznych i możemy powiedzieć, że coraz do, idziemy cały czas do przodu. E, No niestety dalej nie mamy zwycięstwa. E, Mamy nadzieję, że w najbliższych meczach się to zmieni. No jest jeszcze troszkę tych meczów przed nami, ale przeciwnicy coraz to trudniejsi. E, No przede wszystkim kadrowo mamy problemy, niestety. Mamy zapisanych tak naprawdę piętnaście osób, a no niestety nie pozwalają nam, jakoś te terminy się nie zgrywają i e, no nie mamy pełnej kadry, żebyśmy mogli nawet zmianami coś po, pomanewrować. No i
E, rozumiem. E, Kamil, e, widzę, że ty jesteś trzonem tej drużyny i dzisiaj miałeś bardzo ładny występ, dwadzieścia osiem punktów i ciągnąłeś resztę drużyny. E, powiedz mi, czy ty uważasz, że powinieneś zrobić coś więcej, czy jednak e, jako team musicie się zegrać i może wreszcie się uda zdobyć to pierwsze zwycięstwo w naszej lidze?
Znaczy ja jestem taką osobą, że zawsze biorę odpowiedzi, taką największą odpowiedzialność chyba za swoje, tak na, za swoją grę. No dalej to nie jest u mnie przynajmniej ta skuteczność, którą bym chciał. E, Przede wszystkim za trzy, nie? To jest e, kiedyś jeszcze przed kontuzją, e, przed pandemią jeszcze było o wiele lepiej niż teraz, ale powoli to wraca. E, Co do bycia trzonem, to chyba troszkę można powiedzieć, że przesadzone, bo Mati Brągiel dzisiaj też ładnie trzydzieści dwa punkty. E, Bez,
A to prawda, to też trzeba wspomnieć.
bez niego dzisiaj by takim, bez niego tego wyniku by na pewno nie było. E, No i jest jeszcze Artur Górski. No dzisiaj nie był jego dzień, deska go dzisiaj nie lubiła za bardzo, no ale poprzedni mecz pokazał, że może potrafi, potrafi brać też na swoje barki, więc no to nie jest tak, że jestem tylko ja, ale też cały zespół.
E, Okej, okay. Kamil, ostatnie pytanie, a raczej okazja. E, z racji tego, że przegraliście, e, czy chciałbyś może coś przekazać reszcie drużyny, zmotywować się jakoś, zrobić jakąś przemowę? E, wzrok na kamerę i dawajcie e, jakąś e, tutaj zachętę.
Znaczy my mamy taki jeden okrzyk, który nas zawsze motywuje, więc powiem tylko tyle chłopakom: do boju, do baru i zapraszamy na mecze przede wszystkim. Nie?
Kamil Chrabąszcz, dziękuję bardzo. Na razie.